Nagrywa się? Pegaz. Krótka refleksja po wczorajszych wystąpieniach na Konwencie Wiedzy Alternatywnej. Gdzie ten Pegaz?
Tutaj.
Wiecie co? Po raz pierwszy chyba wystąpiliśmy dwa razy w ciągu jednego dnia.
Tak, co jest dla nas mocnym przebodźcowaniem i musieliśmy to odpromieniować później dużą ilością gruzińskich pierożków.
I gruzińskiego wina.
Wina. Jak widzicie, nawet do dziś mamy zakrzywioną perspektywę, która nam została. To jest ten rodzaj korzystania z zakrzywienia czasoprzestrzeni w wzmocnionym tempie. Sprzęt padł nam... Mm,
Dwa razy.
dlatego materiał wizualny prawdopodobnie będzie montowany.
Nie, dogramy jakiś teledysk po prostu. Będą latały jakieś jaskółki i dwa słonie będą podawały sobie arbuza z jeżykami.
Z jeżykami, tak.
Dodatkowo jeszcze to wszystko było przeplatane pewną historią związaną z pewnym sokiem, który
<clears throat> Który był przyczyną tych wycięć, tak.
wzbudziło to w nas bardzo dużo emocji i bulgotu.
Bulgotu. Natomiast tak zwana część muzyczno-medytacyjna nagrała się audio.
Bar- bardzo dobrze audio, więc prawdopodobnie będziecie mogli tego spokojnie posłuchać.
Mm. Natomiast na części wystąpieniowej prawdopodobnie będzie więcej materiału udostępnionego od kolegów z M T V, ponieważ zabrakło im prądu tylko dwa razy, więc chyba coś nagrali.
Prawdopodobnie jakieś pięć minut będzie.
Tak. A, czyli to jest w sumie jedno z najbardziej <clears throat> rarytasowych wystąpień T M, ponieważ poza tymi ludźmi, którzy byli, nikt nie zobaczy pełnej wersji wystąpienia. Telefon zjeżdżał. Telefon zjeżdżał.
Telefon zjeżdża, <laughs> telefon zjeżdża. Słuchajcie, to nie jest taki materiał jak zwykle. Oddajcie się refleksji. Okej, słuchajcie, więc tak. Tak naprawdę to jesteśmy w Sopocie, tuż po konwencie, on jeszcze trwa. Mamy, że tak powiem, bohaterów drugiego planu.
Tak, mieszkamy w takich pokojach jak Borys Godunow albo Rigoletto. Zresztą Rigoletto było naszą ulubioną operą jeszcze przedwczoraj.
Żygole, czy jakoś tak.
Tak.
Taka refleksja, że dajemy radę nawet po bardzo ciężkich, traumatycznych przeżyciach związanych ze zwrotem z przestrzeni.
No i wizytą w stolicy Łotwy przez Ząbkowice. Kłaj, kłaj, per. <laughs>
<laughs> Wystąpiliśmy dwa razy w ciągu jednego dnia, raz o trzynastej, raz o osiemnastej.
Tak.
I było to dosyć takie ciekawe przeżycie ze względu na to, że tak zwana dekompresja musiała nastąpić bardzo szybko, albo nawet było bez dekompresji.
Tak.
I, i cóż, no, to było dosyć ciekawe, bardzo płynne i zupełnie bez przygotowania, jak zwykle zresztą.
Dokładnie. Natomiast uzyskaliśmy, jak zwykle, jak to mówią żywiciele, niezłe feedbacki, bo podobno, tak jak Andrzej powiedział, każdy przyszedł po jedno zdanie i ktoś powiedział, że po tym wystąpieniu może już jechać do domu.
Czyli my wystąpiliśmy jako pierwsi na konwencie Wiedzy Alternatywnej i po naszym wystąpieniu jako pierwszym dostaliśmy informację, że właściwie już ten ktoś może już jechać, już to, co chciał dostać na konwencie, dostał.
No bo to przyjechał. Przy czym my absolutnie nie wiedzieliśmy, co ta osoba wzięła z tego materiału i co było tym zdaniem, które spowodowało, że może już jechać do domu.
Mhm.
Natomiast mieliśmy znowu bardzo dużo na temat wstydu, na temat bezwstydu, na temat szacunku do siebie.
No, ktoś powiedział, że y, takiego wystąpienia jeszcze u nas nie widział, bo zawsze mówimy o tym samym, a wczoraj mówiliśmy o czymś innym w ten sam sposób.
Tak, natomiast co jest moim zdaniem robi się już nudne, bo robi się już nudne to, że każde wystąpienie jest inne. Normalnie jakieś by się takie samo przydało, chociaż jedno.
Więc następnym razem spróbujemy nagrać takie samo, a następne nasze wystąpienie odbędzie się na zlocie Tresury Matrixa pod koniec sierpnia,
Dlatego dzisiaj był Pegaz jako wstępniak.
na który to zlot są jeszcze wolne miejsca. Jeżeli ktoś ma ochotę, niech się z nami skontaktuje. Na naszym profilu facebookowym są informacje na ten temat.
Niech pisze do Joanny, która nie jest naszą organizatorką warsztatów. To nie ta Joanna, nie każdej Joanny Joanna. Jest jeszcze inna Joanna, która zajmuje się organizacją właśnie tego zlotu i ona ma całą bazę mailingową, ona wam odpisze, ona wam wszystko powie.
Wszystko wam, wszystko wam, wszystko wam, wyś- może nie wyśpiewa, ale, ale napisze.
Wszystko, wszystko wam powie, tak. Nie, może niekoniecznie, prawda.
Tym razem z Sopotu, z hotelu Opera.
Opera.
To będzie odwrotnie pewnie pokazane.
A, Arepo.
Arepo w Sopocie, tuż spod tej, ona się nazywa
W Sopocie. Orepa.
Opera, Opera Leśna w Sopocie.
Tak, tak.
Tutaj machamy.
To na wypadek, gdyby ktoś na przykład miał do zoperowania jakąś szyszkę, to może ją tutaj przynieść, albo operacje na świerkach są tutaj już od najwcześniejszych lat robione.
Tak jest. Pozdrawiamy wszystkich. Na świerkę.
Na świerkach, tak.